Przepis na masło z awokado. Przepis jest banalny, ponieważ przygotowanie masła z awokado jest naprawdę proste. A kiedy już spróbujemy, kiedy już się do niego, można powiedzieć, przekonamy, to jest coś naprawdę fajnego i genialnego. Co nam jest potrzebne? Awokado, szczypta soli, ta szczypta soli jest bardzo ważna, 2 łyżki soku z cytryny i tu coś do smaku. Oczywiście możemy zrobić masło z awokado, z samego awokado, szczypty soli i na przykład z tego soku z cytryny, ale tu warto dodać coś do smaku. Wszystko zależy, jaki smak chcemy uzyskać. I czy to będzie czosnek, pietruszka, kurkuma, czy też chili, czy coś innego. Wtedy dodajemy to do tego, można powiedzieć, masła. I miąższ z awokado wrzucamy do miski, do blendera, dodajemy szczyptę soli, sok i właśnie te składniki, które chcemy. No ja tu preferuję najbardziej czosnek. I albo blenderujemy na taką gładką masę, to jest chyba najprostszy sposób, chociaż trzeba mieć blender, albo możemy to wszystko rozgnieść widelcem po prostu. Oczywiście nie uzyskamy w takiej jednolitej, idealnej masy, ale nie zawsze jest ona potrzebna. Czosnek przeciskamy przez na przykład, kurde, wyleciało mi z głowy, jak się nazywa, przez taką wyciskarkę do czosnku, do tego miąższu sól, cytryna i naprawdę widelcem też jesteśmy w stanie to fajnie wszystko wymieszać. No a te inne rzeczy jak pietruszka, kurkuma, chili czy też cokolwiek innego też jest łatwo zrobić. Pamiętajmy, że masło z awokado nie musi być takie, jak to mówią niekiedy, na słono, tak jak powiedziałem przed chwilą. Możemy dodać też coś bardziej słodkiego, tylko że wtedy to nie będzie już masło. Nie, nadal będzie masłem, ale będzie na przykład na słodko. I do czego to można stosować? Do wszystkiego. Czy to będzie do kanapki, czy też do wafla ryżowego, czy możemy go dodać, żeby posmarować cokolwiek tam, gdzie używamy zwykłe masło. Takie kolejne fajne smarowidło o genialnym, można powiedzieć, nie tylko smaku, ale też o genialnym wpływie na nasze ciało. Wiemy, że awokado to cała masa fajnych właściwości i substancji. O tych właściwościach i substancjach jest materiał na tym kanale, zapraszam na niego. I tutaj dodanie na przykład czosnku, dodaje też właściwości czosnku. No sok z cytryny też jest bardzo fajną sprawą. I ta cała masa innych rzeczy, na przykład ta pietruszka. Pamiętajmy, że poza jednym tym dodatkowym składnikiem możemy dodać na przykład czosnek i pietruszkę i na przykład chili. Smak na pewno będzie genialny, jest sprawdzone, ale też te właściwości, wpływ na nas też będą bardzo, bardzo fajne.
Więc przepis prosty, wręcz banalny. Przygotowanie też bardzo szybkie, też bardzo łatwo przygotować to masło. Zastosowanie no to nic prostszego. Więc nic, tylko następnym razem na zakupach wziąć dwa dojrzałe awokado, cytrynę raczej mamy, sól raczej też mamy w domu, dokupić czosnku, czy też na przykład pietruszki i masło gotowe. Spróbować i na pewno się do niego przekonamy. A jeśli nie pasują Ci te dodatkowe składniki, o których mówię, zawsze możesz coś wymyślić. Możesz dodać, niektórzy dodają orzechów zgniecionych, robią masło orzechowe, ale przepis o maśle orzechowym będzie niedługo. Możesz dodać co chcesz, byle tylko Ci smakowało. Oczywiście niedługo, czy już się pojawił, nie jestem pewny, zapraszam też na przepis na czekoladowy krem z awokado. W ogóle awokado jest takim bardzo wdzięcznym produktem, który możemy łączyć z całą masą innych rzeczy. No ale to oczywiście doskonale wiemy. Dziękuję dzisiaj za uwagę. Zapraszam na inne materiały o odżywianiu, o dietach i o przepisach. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.